Najlepszym zawodnikiem w tej kategorii został zawodnik, ale zanim o tym powiem, dwie nagrody tutaj ufundował dla tego zawodnika, który za chwilę otrzyma jeszcze jedną taką dodatkową kategorię. Wychowanek naszego klubu, mój też y, obecnie zawodnik Arki, Marcin Budziński, tak, który gra w Arce. Chciałem powiedzieć, że sześć siedem lat temu jeden z też z bardzo znanych piłkarzy, który grał, nazywa się Marek Citko, ufundował buty dla najlepszego piłkarza i w tym roku Marcin ufundował y, też buty dla najlepszego, najlepszego zawodnika. Jest to zawodnik grający na podobnej pozycji jak Marcin. Razem są moim zdaniem podobni troszeczkę grą do Stevena Gerrarda. I jest to Łupiński Emil, Jagiellonia Białystok. Y, Jeszcze jedna nagroda w tej kategorii, bo Marcin przysłał jeszcze koszulkę Arki, w której w bratobójczej walce utrzymali się w Ekstraklasie w ubiegłym roku. I poprosimy Bielańskiego Patryka z Rona Ełk. I teraz klasyfikacja zespołowa. Miejsce dziewiąte S K Advante Wilno. Brawa. Zapraszamy przedstawiciela, jeżeli jeszcze są. Czy jest ktoś z Wilna? Tak, zapraszamy. Brawa, brawa, naprawdę chłopcy w tak ciężkich warunkach przyjechali z daleka, dali z siebie wszystko. Miejsce ósme, Mosir Mamry Giżycko.
Miejsce siódme zajęła drużyna, która ma jeszcze czas wygrywać w tej kategorii U czternaście. Są to chłopcy dwa lata młodsi. I naprawdę wczoraj oglądałem dwa mecze w Rynie. Pięknie chłopcy gracie, paru z was na pewno będzie grało w piłkę. No, może i wszyscy. Jest to Jagiellonia Białystok dwa. Miejsce szóste zajęła drużyna Czarnych Olecko. Brawa, ale niestety już wy... jest ktoś, już wyjechali. Miejsce piąte Rona zero trzy Ełk. Prosimy kapitana. Miejsce czwarte zajęła drużyna Węgorii Węgorzewo. Też już pojechali do domu. Trzecie miejsce w kategorii dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt siedem Giżycko Cup dwa tysiące dziesięć. Zespół z Dubna. Kapitana zapraszamy i całą drużynę ustawiamy się i prosimy od razu o wręczenie medali. Miejsce drugie Gwardia Rakowia Warszawa.
Tutaj wystarczy, że już na pierwsze miejsce mogą już do środka się zmieścić. Gratuluję. Kapitan, kapitan to już należy, to gratuluję.
I zwycięzcą dziesiątego Europejskiego Weekendu Piłkarskiego Giżycko Cup dwa tysiące dziesięć. Moim zdaniem najlepszy zespół. Będę kibicował chłopakom za parę lat na pewno. Wybiorę się na nowy stadion do Białegostoku. Jagiellonia Białystok. Zapraszam też trenerów z tej kategorii wiekowej, bo mamy drobne upominki.
To co, zaczynamy, zaczynamy z medalami, nie? Od trzeciego miejsca. Do góry puchar. Do... Weźcie puchary do góry.
Brąza to jest dla Dubna.
Tu, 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 tu. Halo, a tutaj trzecie miejsce, tak?
Nie, trzecie miejsce.
I na koniec. Gratuluję. Gratuluję.
Борис Олександрович, сюди йди. Можеш підбігти.
Witaję.
Gratuluję.
Jeszcze dwa Grzesiek. Dajcie tam mogą, mogą być
Gratulacje.
Cztery medale mam, cztery medale mam do samego kosza. Mam jeszcze za siatkówkę, za biegi i najwięcej mam za piłkę. Trzy razy więcej mamy jeszcze za piłkę niż wszystkie inne.
Ej, niech oni się jeszcze raz ustawią.
Ej!
Co się Sinowi stało?
Do tego może nie dostać. Nie spodziewałem się. Ten bramkarz odebrał im życie.
Proszę o postawę, obróćmy się jeszcze do masztów. Hymn Polski. Dziękuję, brawa. Słuchajcie, chłopcy, naprawdę dziękujemy wam wszystkim za to, że przyjechaliście. Dziękujemy stacji Orange Sport naprawdę za to, że też pomogła nam w organizacji. Myślę, że po, po niedzieli, panie, panie Januszu, program będzie, y, jutro będzie, tak? W godzinach? Jutro dwudziesta pierwsza piętnaście będzie relacja z turnieju, stacja Orange Sport. Także i teraz słuchajcie, dziękuję wam i zapraszam na środek jakieś takie wspólne zdjęcie, kto został, chwila dla fotoreporterów i później trenerzy odbiorą sobie jeszcze te torby papierowe. Na środeczku kładziemy tam się wszyscy razem i się ścisnęli. Dubno! Bliżej, bliżej, z tyłu stajemy jeszcze. I ostatnia chwila dla fotoreporterów. No, zostało nas troszeczkę mniej niż zaczynaliśmy. dwadzieścia jeden drużyn za tydzień. Jeszcze jedna kategoria w Giżycku, kategoria Oldboy. No i krzyczymy Orange Sport i zapraszamy do Giżycka za, za rok.